2021 rok. Sprawdzamy Fusso. No to już będzie chyba drugi rok na lakierze. W deskrypcji wideo zobaczycie dokładne dane, przebieg, kilometry, dni, miesiące. Auto ostatni raz było myte z powodu pandemii covidowej, jakoś wydaje mi się w sierpniu 2020 roku. Mamy 7 marzec 2021. Na fotkach przed chwilą widzieliście stan wizualny auta po tych kilku miesiącach niemycia. Można powiedzieć, że stan wizualny był makabryczny. No i po podwójnym wymyciu szamponem, a właściwie pianą z odczynem kwaśnym, coś tu się odtyka. I zobaczycie, linia podziału. Tutaj było nowe Fusso, tutaj stare Fusso i dalej coś tu siedzi. Szok. Prawie 2 lata. I tutaj tak samo. Przed chwilą była ta linia podziału. Oczywiście zrzut jest bardzo powolny, krople są tragiczne, ale po chwili, jak ta woda spłynie, linia odcięcia jest widoczna. Zobaczcie tutaj na zderzaku. Krople, tafla. Jeśli pamiętacie, tutaj po środku była bazuka, no to bazuka już umarła. Ta woda tutaj powolutku, powolutku widzę schodzi, no i pewnie po chwili tutaj zejdzie i odsłoni tę linię odcięcia. Błotniczek, popatrzcie, piękny. Zderzaczek też. Patrzcie, jak ściąga. Doły tutaj raczej już chyba nie żyją. Ale zobaczcie na ten szybki zrzut. No, szybki, szybki, nie szybki, ale jakieś tam oczyszczanie jest. Doły tutaj raczej już może nie żyją. Będzie powolny zrzut, powolne ściąganie taflą.
Ale zobaczcie, jak te szybkie rosołowe oczka się pojawiają. W kilku miejscach na pewno. Jest tutaj też dużo takich, widzę, kropek asfaltowych, także tak naprawdę po 2 latach ja i tak tutaj zrobię jakieś odświeżenie lakieru i nałożymy inne woski do testów, ale tutaj naprawdę to jest test długodystansowy nowego i starego Fusso i po tych 2 latach jeszcze jestem w stanie stwierdzić, że są takie krowie łatki, które wskazują, że ta powłoka, no bo to właściwie nie jest wosk, tylko Fusso Coat, czyli powłoka, jeszcze w jakichś miejscach siedzi. Auto robi typowe przebiegi miejskie, szkoła, sklep, przedszkole, zakupy, żadnych wyjazdów dalekich, no ale mimo wszystko jakieś tam kilometry są nastukane, prawda? Coś tu za chwilę się odsłoni. Nie jest super, ale nie ma też jakiejś makabrycznej tragedii. Można stwierdzić, że ten wosk gdzieś tutaj się jeszcze uchował. O, zobaczcie teraz, po tych kilkuminutowych wywodach widać linię odcięcia tutaj. No, efekt wizualny nie jest spektakularny, no ale coś tu definitywnie jeszcze chyba siedzi. Zobaczcie, tutaj linię odcięcia widać. Przechodzimy na stronę nowego Fusso. No tutaj według mnie ten błotnik jeszcze lepiej niż to stare Fusso. Patrzcie. Szok. Po tylu miesiącach, tygodniach. I to jest tak naprawdę, no ale muszę sprawdzić, bo nie pamiętam, na forum będzie to opisane albo w deskrypcji. Szóste albo siódme auto, szóste albo siódme mycie tak naprawdę od nałożenia tego wosku. No nie chcę skłamać. Szóste, siódme będzie w opisie. Są tu jakieś kropki asfaltu, trzeba będzie to usuwać. No i ta strona nowego Fusso jest o wiele lepsza. Zobaczcie ten dół tutaj. Oczywiście zrzut nie jest super szybki, no ale ja uparcie będę twierdził, że coś tu jeszcze siedzi. Zobaczcie, jak tu się ściąga. Coś niesamowitego. Żeby wosk, powłoka tyle wytrzymała. I idziemy do tych drzwi.
Czyli podstawa to naprawdę dobre przygotowanie lakieru. Jak widać, wcale często myć nie trzeba, a nawet, jak to mówią, częste mycie skraca życie. Tutaj tych myć było bardzo mało i nie skróciły żywotności tego produktu. Zobaczcie, jak schodzi tu. Tu się gdzieś już dół zaczyna. Za chwilę się coś oczyści. Ale to naprawdę, no może wizualnie wiadomo, nie jest super, no ale mamy tutaj bardzo duży przebieg. Powtarzam po raz kolejny, bo różnie to bywa z odbieraniem testów i prezentacji u odbiorców. Także czasem trzeba niektóre wiadomości powtórzyć kilka razy. I wydaje mi się, no bo to było podwójne mycie kwaśnym szamponem, czy tam raczej pianą. Mimo że ten tył tutaj umarł. Dach też właściwie jest taflą. No coś tu widać, taką linię przejścia, ale tutaj to osuszanie było bardzo wolne. Dobra, to trwało 10 minut i ten lakier się odsłonił z tej tafli, więc no na upartego można też powiedzieć, że coś tu jeszcze może gdzieś tam siedzi, ale już darujmy sobie takie szczegóły. Naprawdę uważam, że ten prawie dwuletni, muszę sprawdzić, test zakończa się ogromnym sukcesem. Naprawdę nic tu nie było podbijane nigdy. Żadnym kudekiem, żadnym wspomagaczem, hydrowoskami, niczym. Wszystko jest udokumentowane na forum kosmetykaaut.pl. Także jeżeli ktoś szuka naprawdę żywotnego produktu, Fusso jak najbardziej się nadaje. Wiadomo, że to auto nie robiło wielkich przebiegów, ani tras. Auto typowe miejskie, typowo miejskie, użytkowanie typowo miejskie, ale efekt według mnie po tylu tygodniach jest po prostu fenomenalny. Także dzięki wielkie za uwagę. Wkrótce kolejne testy na kolejnych autach, kolejnych produktów. To Fusso sobie tutaj już ściągniemy i będziemy sprawdzać kolejne woski albo inne produkty. Dzięki wielkie za uwagę. Pozdro, nara.